Witajcie w tym oto odcinku, yy, który jest odcinkiem przedferio... nie, feriowym, odcinek feriowy. Ale dzisiaj tylko takie zapowiedzi. Yy, będę kręcił, ludzie. Napisałem na moim kanale ogłoszenie, że niestety nie będę mógł kręcić, ponieważ jestem na feriach yy, i nie mam komputera z tego, tylko laptop. Nie wiem jaki to, nie wiem jaka to będzie jakość, nie wiem nic dosłownie. Yy, ojej, to bolało. Ale yy, no chciałem spróbować nakręcić, na pewno nie będzie taki zbyt dobry. Yy, aha, a tak, bo przecież zapomniałem spaczować wody. Sorry, spaczować całego tego. No ale mniejsza z tym, czekajcie, tylko zmienię. Tak więc zapowiedź. Będę kręcił. Mam myszkę, mam wszystko. Yy, laptop itp. Itd. Pff, no i jak to powiedzieć? No. Nie wiem, nie będę przeciągał dłużej. Będę kręcił. Muszę kopalnię swoją odnaleźć. To w następnym odcinku. O, nie ma jak to zwykła tekstura. Nie ma jak to zwykła teksturka. To w następnym odcinku, który będzie, no odcinki będą powstawały na bieżąco. No zaraz zobaczymy, co to jest. What the fuck is this? Kurde, ale lagi mam. Muther futker, tu nic nie ma. Dobra, ja pierdolę, fuck. Trochę będę się musiał namęczyć na tę kopalnią. I słuchajcie ludziska, wiem, że ta seria się nie skończyła, ale będę nagrywał różne dziwaczne inne rzeczy związane z Minecraftem. Ym, tak na przykład, yy, no, będę nagrywał hardcore Minecraft. Yy, nie wiem, kiedy będzie powstawała seria, ale serie pewnie nie będą, nie będą długie, bo ja mam zwyczaj szybkiego gadania. Dobra, tyle o zapowiedziach. O, Enderman. Dobra, nie patrzę się na niego. Dobra, wejdę do domku, będzie bezpieczniej. O, kurde, widzicie, dywanu jeszcze nie zabiłem, a miałem iść na polowanie na owce. Na owce, przepraszam. Yy, żeby sobie zdropić trochę wełny. Trochę oświetlę domek.
O, jeszcze tu w kuchni sobie walnę. Tutaj. O, to ten o fuck. O, tu. I tu. Dobra. Jeszcze górę. Ciemno na chacie mam jak w... no. W dupie. Nie, niedługo zaczną się spawnić te monstery na chacie. Nie dobra, żarty żartami. Zaraz kończę odcinek, bo to ma, miały być tylko zapowiedzi. Jeszcze przypomnę wszystko jeszcze raz. Dobra, na samej pięknej kuchni. Tak więc... Yy, cholera. Sorry. Pierwsza zapowiedź to taka. Powstaje nowa seria. Druga, będę kręcił. Trzecia, której nie mówiłem ja wcześniej. Może nakręcę... Yy, może nakręcę yy, różne jakieś parkury, escape'y. No albo to, co robię po godzinach, czyli granie na serwerze S K K F. Zapraszam wszystkich. Yy, I P to pewnie większość osób zna, ale jeszcze przypomnę. Yy, m c kropka s k k f kropka net. To wpiszcie tylko w adres serwer. No a w nazwie możecie sobie wpisać, nie wiem, serw S K K F-a albo co tam chcecie. Tyle z mojej strony. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.